E.
Oni nie myślą, oni nie myślą.
Nie lubię szachy. No co
Ta rakieta.
Rakietą! Rakietą!
Ja nie mam rakiety, k***a!
Ale Kubyś, kurwa!
Gremi, Gremi. Gremi skraszowało, to nie jest żart.
Tutaj? Czy ten?
I'm dead. Oh, of course.
Oj, oj.
Tak. Can I...
Oj, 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 bo, bobrito,
Jest to
Mogę F-nąć, to dziękuję.
bombito.
I wanna kill myself for it.
Kurwa.
Stary, stary, nie w mnie nawet. Mówiłeś sam, że chcesz grać A D carry, teraz nie narzekaj po prostu i kurwa graj.
No ale no kurwa, no to Diana i... Minęły trzy minuty, ja się wyjebałem, stary.
No bo tak to wygląda, no.
Stary, mówiłem, piknij maga, magowie są na bocie, nie chce się, chce się nauczyć A D carry, no to teraz graj A D carry i przestań liczyć, no koniec, kropka.
twoja wina, twoja bardzo wielka Nie ucz.
Ah.
Dawać.
Oko się uczy i nie narzeka.
Narzekam, ale <laughs> trochę
To nie narzeka.
Ty
Nie
ciszej.
kurwa, psie kurwy.
narzeka, bo nawet nie wie, co robi.
Patrzcie, co się dzieje na midzie.
O, i, i ogólnie, kochany, ja się w niego...
Ja już jestem bardzo rozgrzana. Jak słyszałem Kubę, to rozgrzane w sercu. Przepraszam.
I'm going insane! I swear!
<laughs> No nie, wyciągnąłeś mi ich ze stuna!
It's fine, I'm killing them all.
Uuu.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Boy, Sigma boy. A rakieta w dupę, Sigma boy. Dawaj go!
Go!
<laughs> Let's go!
Co <laughs>
<laughs>
Wincentuję go! Wincentuję go!
Ała, ale wbita Roku! Tylko że moja drużyna jest useless.
What?
O, Bartek się autosuje.
A, excuse me? To Bartek jest zero dwa.
Ale ty nie żyjesz.
Jeszcze nikogo nie zrespił.
No bo...
Żyjesz.
Od razu.
Stary, chciałbym mieć damage, żeby móc się wbijać. Ja nie mogę.
Co ty budujesz? Musisz cylinder zbudować.
Lider pod czarodzieja.
Nie, ten, wami w sensie.
No ale k***a, no ile? Slow.
Mam dobrą i złą wiadomość. Zła jest taka, że Akshan ci pomaga. A dobra jest taka, że to naprawdę Niko. A zła jest taka, że k***a jestem useless.
Że k***a mam
Ja pierdolę.
I'm going insane!
Stary, stary, myślę, że na casting do nowego Jokera możesz pójść.
Why so serious?
No idź na casting jokerowski.
Kurwa! Hilarious!
My father.
My father!
Ale zagrał ten Twisted Fate? <laughs>
To Caitlynką z***j się kurwa, żeś dostał k, że cię stary z kurwa przez nos na przeręblu.
Pan z takie coś odpierdoli?
Wyczekane, o ty f***u. Mastera!
Nigdzie, nigdzie kurwa nie idziesz.
Nice, one shotting. Slowujesz jeszcze Raylają, slowujesz jeszcze Raylają.
Spoko.
Dobra, nice.
Dobra.
Pięknie.
Tylko że umrę kurwa, bo ja nie mam W, nie mam W, nie mam W, nie mam W, nie mam
O,
Jest bułka sera.
życia, nie mam... A wiecie co kurwa mam?
jest git, jest git.
Mam kurwa raka, mam raka, ja umieram, kurwa, to jest nieuleczalne. I'm gonna lose it.
O ja pierdolę.
I'm a loser.
Nie w***ę.
You're a loser.
No.
Oh, karta.
No.
Uuuu. Nie, umrzemy wszyscy, umrzemy wszyscy.
Oj, kurwa, tym monsterem!
Dobra, Bartek, autosy. Co tu się stanęło? Dobra. Aha.
O mój Boże, w końcu! You're finally doing! You're finally useful, you useless shit! You're finally useful! You f***ing you finally done something!
Nie wiedziałem, że, że Joker zmartwychwstał po trzech dniach. Może Joker to jest Jezus? Nice.
To dlatego nikt go nie rozumie.
E, tutaj by the way biegnie Nunu zaraz.
Na mida, nie?
Tak, tak.
Uwielbiam fakt, że sobie ma więcej farmu od M F. I love that.
Ja p***le.
Mortal Reminderem, kurwa.
Slow.
Bo to jest dokładnie ten sam item, tylko kurwa...
On tultuje, on tultuje. Ja p***le, nie strasz mnie. Proszę.
Nie, to jest... O kurwa, nie żyje, gra.
Nie, nie mam speli niestety. Nie mam speli.
Jadę na niego, kurwa.
Podoba mi się...
Aha.
Dzięki. No nie wierzę. Ja bym coś zrobił, tylko ten Gragas mi kurwa poza milion, no.
Tarcza.
No i zabijacie Zaka, zabijacie Zaka, wierzę w was. Zak nie jest taki O P.
Nie!
No jaki to jest k***a? Zabijecie go? Nice.
Tak, dostaję po prostu jakiegoś.
Wojtek, Wojtek, Wojtek.
Yy,
Co to jest za... Co, ty, co to jest za... Ty, ty, k***a, ty tym Erain chyba k***a złe duchy odpychałeś, kurwa, w tym momencie.
Proszę.
Co ty masz do tych pionków? Normalne pionki!
Nie, bo... Będzie chciała kurde kombinować.
Nie mogę przyjść. Kazik.
Może się będzie czuć.
Właśnie nie będzie się czuć, bo ona cię chyba będzie widzieć powoli.
Jestem w krzaku.
Kazik robi graby.
O, no to idziemy.
Nie wiem, co się k***a dzieje na tym bocie.
Dobre E, dobre E.
Nie, nie mamy.
Idzie też ze mną.
Wykonam się za
Kraby stracą agro.
I ona umrze. Wow.
Tylko Zoe im bierze wieżę, nie? W tym czasie.
Okej.
A.
Nie, nie mam many i jestem na dwa strzały.
Co?
Wow!
Powiedz.
Crazy. Crazy.
O, mnie nie wyciekłeś.
Bo że gram w szachy na internecie, to zawsze o jeden dwa może przeskoczyć, a nie o Gdzie?
Ale to jest król. Tu.
To jest królowa.
Nie. Król jest zawsze na E jeden u białego. Nie.
Ty źle ustawiłeś.
Serio?
No tak.
Ja myślę, że w szachach powinno się po prostu złapać, złapać młotek i rozbić planszę do gry.
Nie możesz tyle królem się przesunąć. To jest królowa. Mniejsze to jest królowa.
Rel.
Rel.
Jeśli przeciwnik powie, że tak cię nie graj, co ty k***a robisz, to mówisz mu: lew nie zważa na opinię hieny.
Co za dziad, normalnie Normalnie.
Dawaj, dawaj tym k***a masterem, I dare you. I dare you, dare you. Try me, boy.
O, nice. O k***a. Chłopaki, dobra.
Lepszy do tureta, please!
No i pieprzyłam, pieprzyłam, ale wystarczająco. Ja nie mogę się doczekać na ult od Caitlyn na moją mordę.
O.
Sipping on straight glory, let the vibe slide over me. This beat is a chemical, beat is a chemical. When I leave, don't save my seat. I'll be back when it's all complete. The moment is medical, moment is medical. Sipping on straight glory.